Witam serdecznie, kanał Remontuj z Adamem. Agregat Graco, jest to model 290 Classic. Mi służy już jakieś 4 lata. Właśnie go skończyłem czyścić. <laughs> Czyścić i smarować, dlatego tak ładnie wygląda. Ale o co chodzi? Dokupiłem do niego zbiorniczek na farbę. To jest zbiornik, nie wiem, chyba to jest oryginalne Graco, ale nie widzę tutaj nigdzie do niego na jakieś nalepki. Zbiornik ma pojemność 5 litrów. No i będę go chciał zaraz założyć. W zestawie to, co dostałem, rozpakowałem przed chwilą, no to tak jak mówię, ten zbiornik. Może postawię o tak, żeby to było. Zbiornik, przykrywka do niego. No fajna sprawa ta przykrywka, bo czasami trzeba odczekać po pierwszej warstwie, żeby malować drugą, więc nie trzeba tam jakiś kombinować przykrywek, tylko jest gotowa, dedykowana, fajna. No i później jest wąż przelewowy. No i jakiś zawór, nie zawór, no przyłącze. Przyłącze jest zaplombowane. Uszczeleczki, na uszczelce jakaś farba, jakieś oznaczenia. A pewnie po to jest to przemalowane, żeby było widać, że jest nieużywane. No i co? Sitko, które idzie sobie tam do zbiornika. I dwa krótce. Aha, to są przełączeniowe do tego węża przelewowego. Ale ja nie wiem, czy ja to będę tam wykręcał. To było w takiej kopercie i instrukcja. Na instrukcji po zamontowaniu tak ma wyglądać ten zbiorniczek. Po co mi potrzebny ten zbiornik? No mam różne małe ilości farby, jakieś kolory, więc wiadomo, że przez ten duży wąż, no to on sam chyba tam pochłania z litrę farby. Jak ja mam 2 litry farby do wymalowania, no to ciężko. Dobra. Spróbuję to przełożyć. Ja tu już mam wszystko poluzowane, więc powinno w miarę szybko pójść. Ustawić kamerę jakoś, żeby to się fajnie, fajnie było widać. Poluzowane powinienem mieć to, więc luzuję, odkręcam. Smarowane było, więc łatwo schodzi.
No, cały wąż. No, dużo w niego farby wchodzi, nie ma co ukrywać. To muszę rozciąć nożyk. Ostrożnie, żeby nie przeciąć uszczelki. Aha, czyli takie coś. No dobra. Damy sobie na to smaru, na uszczelki. Dwie uszczelki gumowe. A tutaj jeszcze jest uszczelka teflonowa w środku. No, może najpierw to do zbiornika przykręcę. Jakąś szmatkę do wytarcia. Zbiornik. Zbiornik też ma tą uszczelkę. O, dam mu też troszkę smaru. To się nie zaszkodzi. I to idzie. Aha, czyli jakoś tak to chcę montować, żebyście też widzieli. To w to. No i zakręcane. No wygląda, że już doszło. W sumie to tu nie ma ciśnienia. Więc nie musi być jakoś super, hiper mocne. No wydaje mi się też, że łatwe będzie do czyszczenia, tylko ta nakrętka poluzować i można umyć. Dobra, całość w takim razie teraz tutaj. No weszło. Nakrętka.
No w sumie fajnie. Fajnie to wygląda. No i na pewno bardziej wygodne. Wlejemy farbę. Wleję farbę i od razu sobie zasysa. Dużo mniej idzie w układ. Dobra, teraz jeszcze ten przelew cały. Przelew oryginalny to jest ta rureczka montowana tutaj. Jeszcze nie wiem jak. Czy to jest wciskane? Czy... Aha, wkładane. W ten sposób wkładane. Coś takiego. No i przykrywka do tego. Przykrywka. A tutaj jakieś zatrzaski. O. No to fajnie to przykryć sobie można, jak się nie pracuje, żeby farba nie wyschła. Moim zdaniem super wygodne rozwiązanie, tak jak są jakieś litr, 2 litry do przemalowania. Taki zbiorniczek i lecimy z akcją. No, czyli wygląda tak jak na tym. A to chyba jest w ogóle naklejka. Tak, to jest naklejka. Można sobie nakleić. Dobra, spoko. Ten wąż przelewowy tutaj do... To nic, ja tego nie będę wymieniał tych, bo tam jest naklej sklejone. Ściągnę to, założę to i tyle. Coś tu jeszcze chciałem zobaczyć. Zdjąć to. Dobrze, skręcę to już wszystko, to później jeszcze Wam pokażę. A, no i to śmieszne sitko, takie malutkie, wkładane do środka. Druga sprawa, co tutaj jeszcze dokupiłem do tego agregatu, to zestaw naprawczy, to jest iglica do zaworu CleanShot. Mój stary CleanShot po prostu już zaczął cieknąć i pluć. Pomimo mycia, no to już się zużył, więc mam tutaj też to wszystko poluzowane, bo go czyściłem, ale O, to jest moja iglica. No tutaj jest w środku ta uszczelka, o, ta teflonowa, ona mi już tam zaczęła cieknąć i przepuszcza, leje się z niego. No i przód jest tutaj odkręcany. Dobra, i cały zestaw. Ups. Cały zestaw, co przyjechał, to jest to coś. No, jakieś nowe uszczelki. Ta uszczelka widzę, że już jest teflonowa. No dobra, złożę go do tego zaworku. Tą uszczelkę miedzianą zostawię, nie będę jej montował. Nie będę montował nowej. To co, trochę smaru na to. Ten nowy zawór, tu widzę, że ma takie tutaj przebarwienie na końcu. Nie wiem, bo to niby jest jakieś bardziej utwardzane. Ale tak szczerze to wygląda, jakby to było używane. Ok, posmaruję sobie tą uszczelkę. I dokręcimy tutaj. No niby pasuje. Tu odkręcimy na maksa. No tutaj muszę kluczami, ale to w tym momencie tylko złożę dla celów filmu. No i to tutaj, a tu też muszę ten gwint posmarować smarem. Posmarujecie smarem, to później się łatwo odkręca do mycia. No i tutaj na przód. No i niby powinno być. Dobrze, poza kamerą sobie to dokręcę tak kluczem odpowiednio. Taki zestaw naprawczy, ja go znalazłem na portalu aukcyjnym, wiadomo jakim, i kosztował 149 zł.
Nie wiem, czy to dobra cena, czy zła cena. Gdzieś mi zginęła ta tubka jest. No w tym starym muszę sobie dokupić same uszczelki i wymienić. No i jak coś, no to będę miał drugi na wymianę. To mam założone. Koreczek. O, taka zgrabna buteleczka, pojemniczek na to. Spoko. Dobra, na razie kończę.